Trzecia runda Pucharu Polski, tym razem na zupełnie nowej ziemi. Jesteśmy w Koszalinie, byliśmy już tu wiele razy na asfalcie, ale po raz pierwszy na offroadzie. Tor przygotowany wyjątkowo, naprawdę fantastyczny obiekt, bardzo długie okrążenie, także zapinamy pasy, wiążemy kroksy i zapraszam na Pit Bike Day. Jakie wskazówki przydają się tutaj na torze?
No właśnie sam nie wiem, myślałem, że wczoraj to sprawdzę, <laughs> ale nie, no wskazówki, aby się nie wywalić.
I tego się trzymamy, dzięki serdeczne. A jak skoki?
Fajnie wybijają wysoko. Niektóre też nie wybijają, ale
Czyli będzie latane dzisiaj?
Tak, będzie.
Widziałeś się, jak Jacek Kujawa skakał? Stałeś ze mną wtedy na tej hopie, tak?
Tak, widziałem, fajnie skakał.
No właśnie, <laughs> Jacek cały czas leci.
Tak, cały czas leci.
Twoje pytanie, jak motocykl, bo ten lot był naprawdę kosmiczny.
Motocykl cały. No i oczywiście znowu się tam dwa razy na górkach zapomniałem, ale ja tak lubię, ja tak mam, górki muszą być na płask, chociaż to nie jest prawidłowe, trzeba je wyskrabować. <laughs> Ale wiesz, widownie też muszą na co mieć patrzeć, nie?
Takim elementem dla wszystkich ciekawym są skoki, podobno dobrze biją w górę.
No dobrze, dobrze. Jak się wjedzie na pełnym gazie, to biją, biją.
Szanowni Państwo, jesteśmy w strefie MRF Girl, a w tej strefie nie tylko MRF, ale także słynny zawodnik z zagranicy.
Ci tam walczą o podium i tak, jakieś dziwne rzeczy. Ja walczę, żeby dojechać. Ja mam poprzeczkę wyżej od razu.
Kto jest pierwszy? Sylwia, widzę, że działasz tutaj w związku z jakąś folią. Czy spodziewamy się opadów?
Nie spodziewamy się, ale zabezpieczamy się.
Bo przezorny zawsze ubezpieczony.
Patrzymy w niebo.
Jeszcze natura będzie swoje przygotowywać.
Nie, no bądźmy dobrej myśli, idzie bokiem.
Ta, na bank. <laughs>
Ale właśnie, bo Łukasz bramkę puszcza. Ciśnij na cwaniaka. Kto patrzył na Łukasza, nie na bramkę? Wy we dwóch, tak?
No tak, no trzeba się przyznać, no pewnie.
I oszukał?
No oszukał.
To jest ta sama bramka?
Zmieniłem, była ta. Teraz startujemy z tej.
Ta lepsza?
Będzie lepsza, bo dalej od Łukasza.
Parówki ostrzegam, to są parówki mocy, także...
Tych parówek widzę, że jest całkiem sporo w ogóle. To tylko dla was dwie?
Nie, podzielimy się.
Czym pan się tutaj zajmuje?
W sumie to niczym.
Dobra, dzięki. Musisz teraz, już teraz musimy tak naprawdę coś nagrać i musisz powiedzieć, że jest super.
No to już wszystko nagrane, super jest.
Jest super.
Jest super.
Przygotowanie tor?
Super.
Ludzie?
Super.
Motocykle gotowe?
No jeszcze nie, ale...
Jest i Wiktoria. I jak tam, Wiktoria, jak po treningu?
Dobrze jest, trochę złe przełożenie, ale zmienimy <laughs> i będzie dobrze.
W Koszalińcu jest fajnie, dlatego że jest dużo stania ogólnie, dużo prostych i dużo gazu.
A ty lubisz trzymać gaz, to zawsze już ustalamy, nie?
No tak.
Trzymajcie się!